Z czym będziemy dzisiaj pracować? Podoba Ci się? Tak czy nie? Aha. Okej. No, dasz radę otworzyć? Boisz się, że uszkodzisz? Nie uszkodzisz, popatrz. To są puzzle. Mhm. Tu sobie przesuniemy. Okej, to może tak, żeby było widać. Jest. Widać? Jest. Super. To teraz pokaż mi jeże.
Yes.
Tak, świetnie.
Yes.
Kochanie, ale po, po kolei, powolutku. Po kolei będziesz pokazywała.
Yes.
Teraz pokaż mi szopa pracza. Szop pracz, świetnie.
Yours.
Borsuk, kotuś, ale zwolnij. Bo ja nie będę ci opowiadała, ty masz mi opowiadać. Najpierw ty mi pokazujesz paluszkiem. Ok? Dzik. Świetnie. Zając.
Um.
Wiewiórka.
Uh.
Świetnie. Mysz. Czy tam ryjówka to jest, ryjówka.
Yes.
Mhm. Dobrze, to teraz to pochowaj do pudełka, tutaj do tej torebeczki.
Bisko, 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 bisko.
Mhm. Mhm, myszka, pyszka. Mysia, pysia. Podobają Ci się puzzle? Co, zmęczyłaś się? No to idź odpocznij. Kochanie, odpocznij, jak się zmęczyłaś, ok?
Odpocznij.